Dzień dobry, Pani Doroto. W naszej klinice każdego dnia troszczymy się nie tylko o doskonały rezultat chirurgiczny, ale również o komfort i dobre samopoczucie naszych pacjentów. Wiemy bardzo dobrze, że rekonwalescencja to nie jest jedynie zdjęcie szwów, to proces pełny regeneracji, który wspieramy z najwyższą starannością. Aby edukować naszych pacjentów, chciałabym porozmawiać na temat mikropunktury, innowacyjnej metodzie, która wspomaga regenerację skóry. A Pani jest specjalistką w tym zakresie, w zakresie mikropunktury i mikropigmentacji, która już od ponad sześciu lat wspiera i towarzyszy pacjentom w ich transformacjach. Chociaż dobrze wiemy, że to chirurgia plastyczna daje ten spektakularny, podstawowy efekt estetyczny, są również dodatkowe metody wspierające skórę w dalszym procesie regeneracji. Pani Doroto, proszę powiedzieć nam, na czym polega mikropunktura i jakie może mieć działanie na bliznę.
Dzień dobry Pani Magdaleno, bardzo dziękuję za zaproszenie, za to, że możemy dzisiaj porozmawiać tutaj o, o tak ważnym aspekcie terapii blizn, jakim jest mikropunktura. Mikropunktura, zwana również mikronakuwaniem, polega na precyzyjnym nakuwaniu skóry, prowadząc do mikrouszkodzeń, kontrolowanych mikrouszkodzeń, które stymulują produkcję nowego kolagenu, elastyny i angiogenezy, czyli tworzenia nowych naczyń krwionośnych. Dzięki tym procesom dochodzi do e, zmiany struktury skóry, poprawy jej elastyczności i przede wszystkim do zniwelowania widoczności blizn.
Blizny po operacjach plastycznych zazwyczaj goją się bardzo dobrze, natomiast zdarzają się pacjenci, dla których nawet najcieńsza, najbardziej delikatna linia stanowi źródło emocji, dlatego bardzo dobrze, że mamy dodatkowe metody alternatywne wspomagające proces regeneracyjny. Pani Doroto, proszę powiedzieć nam, skąd wzięło się u Pani zainteresowanie bliznami, jak również jej pielęgnacją?
Moje zainteresowanie pracą z bliznami wynika z głębokiego przekonania, jak estetyka ma ogromny wpływ na samopoczucie i pewność siebie. Myślę, że i pacjentów, i, i wszystkich, i wszystkich osób. Zauważyłam również, że po zabiegach mikropunktury znacząco poprawia się jakość życia moich klientów. Uważam, że praca z bliznami nie jest tylko kwestią estetyki, a także funkcjonalności i komfortu pacjentów.
Warto rozróżnić mikropigmentację od mikropunktury. Obie te metody głównie zajmują się skórą, natomiast mają różne cele. Jedna z nich koryguje koloryt, natomiast druga z nich stymuluje regenerację. Proszę powiedzieć nam, jakie są główne różnice między tymi dwoma metodami i czy mogą się wzajemnie stymulować, czy można je wzajemnie używać ze sobą.
Dokładnie tak. I mikropigmentacja, i mikropunktura to dwie komplementarne techniki. Mikropunktura skupia się na stymulowaniu naturalnych procesów regeneracyjnych skóry, natomiast mikropigmentacja polega na wprowadzeniu pigmentu w skórę w celu kamuflażu, poprawy kolorytu.
Zabiegi chirurgii plastycznej są projektowane najczęściej tak, by ukryć bliznę. Często są bardzo subtelne, ale warto wspomóc się właśnie mikropunkturą. Jakie blizny najczęściej radzą sobie właśnie z tymi metodami i kiedy można zacząć pracę ze skórą po operacjach plastycznych?
Mikropunktura jest szczególnie skuteczna przy bliznach przerostowych, zanikowych oraz tych, które pomimo prawidłowego procesu gojenia pozostawiają, pozostają dość bardzo widoczne i wyglądają nieestetycznie. Często e, klienci i pacjenci zwracają uwagę na koloryt blizny, która odbiega nieco od całej skóry wokół. Pracę z blizną zazwyczaj rozpoczynamy, kiedy blizna nie jest już aktywna, czyli nie ma już zaczerwienienia, nie ma bolesności, zazwyczaj po około sześciu miesiącach od operacji. Jest to moment, gdzie blizna jest już bardzo dojrzała i jesteśmy w stanie osiągnąć najlepsze efekty zabiegowe.
Pacjenci po operacjach takich jak właśnie plastyka brzucha czy plastyka piersi bardzo często pytają nas, co mogą jeszcze zrobić, aby blizna wyglądała jeszcze lepiej. Z jakimi pytaniami najczęściej zgłaszają się pacjenci po operacjach plastycznych w Pani gabinecie?
Zazwyczaj klienci zgłaszający się na mikropunkturę pytają o to, czy blizna całkowicie zniknie oraz o to, czy poprawimy jej funkcjonalność, tak? Często zgłaszają się osoby właśnie, czy to po operacji piersi, czy brzucha, które niestety skarżą się na dyskomfort powodowany napięciem i ciągnięciem skóry. Mikropunktura pozwala nam zmiękczyć te miejsca, zmienić strukturę skóry i uelastycznić tkanki, aby blizna na tyle przebudowała się i zmieniła komfort życia.
A czy zauważa Pani jakiś emocjonalny aspekt z pacjentami w swoim gabinecie po operacjach plastycznych?
Zdecydowanie tak. Uważam, że mikropunktura ma bardzo głęboki aspekt terapeutyczny. Dla wielu osób blizna nie jest tylko śladem na skórze, ale również przypomnieniem o jakiejś trudnej historii, czasami traumie czy operacji. Kiedy udaje nam się zmiękczyć jej strukturę, przede wszystkim poprawić wygląd, zauważam bardzo dużą zmianę pewności siebie klientów. Nie tylko właśnie w kwestii emocjonalnej, ale również wizualnej. Kiedy udaje nam się sprawić, że blizna staje się zupełnie niewidoczna, czuję też na pewno ogromną wdzięczność klientów.
Mikropunktura nie zastępuje zabiegu chirurgicznego, ale może go wspaniale uzupełniać. Ile wymaga sesji i kiedy możemy ostatecznie spodziewać się tego finalnego efektu?
Zabieg mikropunktury jest procesem. Spotykamy się zazwyczaj kilka razy w odstępie kilku tygodni. Kluczowe w procesie jest również wielkość blizny, jej głębokość, przede wszystkim również jej wiek. Aby uzyskać najlepsze efekty zabiegowe, potrzebujemy minimum trzech zabiegów. Bywa, że jest ich również nawet sześć siedem. Sam zabieg trwa maksymalnie do godziny i jest mało inwazyjny. Po zabiegu występuje zaczerwienienie i delikatny obrzęk, które zazwyczaj znikają do dwóch do trzech dni. Także można spokojnie wracać do codziennych aktywności już po ukończeniu zabiegu.
Jakie efekty są najczęściej zauważalne po takich zabiegach? Czy mówimy tu wyłącznie o estetyce, czy również funkcjonalności, czy poprawie jakości skóry, czy jej elastyczności?
Efekty mikropunktury są zarówno estetyczne, jak i funkcjonalne. Po serii zabiegów blizna staje się mniej widoczna, wyrównuje się jej kolory, struktura skóry. Sama blizna staje się bardziej gładka i spójna z całym otoczeniem skóry wokół. Jednocześnie poprawia się jakość samej tkanki, skóra staje się bardziej miękka, struktura wyrównuje się, ustępuje uczucie ciągnięcia i sztywności. Mikropunktura zatem przywraca skórze naturalny wygląd i funkcję, a pacjentom daje często poczucie kontroli nad własnym ciałem.
Pani Doroto, dziękuję serdecznie za tą inspirującą rozmowę. W naszej klinice patrzymy na ciało całościowo, nie tylko jako dzieło chirurgiczne, ale również indywidualnie na historię każdego pacjenta. Razem możemy zadbać o to, by efekt estetyczny operacji był nie tylko piękny, ale również trwały i komfortowy dla naszego pacjenta. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.